Wszystkich sił wielbimy, dawcę wszelkiego dobrego, dobroci nieskończony, bądź na wieki chwalony. Tobie, anieli w niebie, nucą święty, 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 i bez ustanku Ciebie wielbią Boże niepojęty. Chwała Twa, wieczny Panie, na wieki nie ustaje. Ojcze, któryś z niczego wszystko stworzył, utrzymujesz. Tyś początkiem wszystkiego, wszystkim rządzisz, zawiadujesz. I my wielbimy Ciebie, wzorem aniołów w niebie. I my wielbimy Ciebie, wzorem aniołów w niebie.
Janowi, ojcu prowincjałowi, wszystkim franciszkanom, że tutaj nami się opiekują, troszczą się o nas, że możemy tu właściwie codziennie przybywać i modlić się, czy to w sanktuarium, czy na dróżkach kalwaryjskich. Bardzo dziękuję i proszę, pamiętajcie, że odpust to przede wszystkim modlitwa. Kto przyjął Komunię Świętą, odmówi modlitwę Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario, modlitwę w intencjach Ojca Świętego i będzie wolny od jakiegokolwiek przywiązania do grzechu. Ten odpust może uzyskać i ofiarować za zmarłych. Korzystajmy z tego, tym bardziej, że tutaj, w tym szczególnym miejscu, ten odpust możemy uzyskiwać codziennie do siedemnastego września. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, kiedy tak ojciec dziękował, to sobie pomyślałem, że na tą drogę powrotną jeszcze jedno zdanie błogosławionego Carla Acutisa wam powiem, że autostradą do nieba jest Eucharystia, także żeby wam się dobrze wracało po tej Eucharystii szeroką, bezpieczną drogą, niech was wyprasza potrzebne łaski błogosławiony Carlo Acutis. Te słowa też kieruję do dzieci pierwszokomunijnych. Eucharystia jest naszą autostradą do nieba. A skoro o dzieciach, to też i o najstarszych pielgrzymach, bo niektórzy tu pielgrzymowali pierwszy raz, ale są i tacy, którzy pielgrzymowali tutaj na Kalwarię po raz sześćdziesiąty. I chciałbym tutaj ojca Krzysztofa poprosić. Mamy pielgrzyma z Władysławowa, który przybył sześćdziesiąty raz.
Bardzo poproszę naszego drogiego brata Jana Oberziga, który... Serio? sześćdziesiąty raz? Możliwe? Gratulujemy i oczywiście gratuluję i cieszę się z wszystkich pielgrzymów. Tak jak mówiłem, wracajcie szczęśliwie i zanoście tego Pana Jezusa do waszych domów, do waszej codzienności. A jeszcze jak ojciec tutaj prowincjał wymieniał błogosławionego Karola Acutisa, to sobie przypomniałem, że spoczywa w Asyżu, także myślę, że jest to święty szczególnie bliski również franciszkanom, a poprzez franciszkanów również i nam. Powstańcie, bo tak jak ojciec mówił, w gardle zaschło, trzeba coś przekąsić i później bezpiecznie wracać do domu, a zatem ten czas niech będzie czasem błogosławionym. A na tą drogę, na tę dzisiejszą niedzielę, na to świętowanie udzielę wam Bożego błogosławieństwa. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
Który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Brawo, dziękuję pięknie. To feretron Trójcy Przenajświętszej na cześć dzisiejszej uroczystości Trójcy Przenajświętszej. Podchodzi do pożegnania kolejny feretron niesione przez dziewczęta. Również poprosimy orkiestrę o tusz feretron z wizerunkiem Matki Bożej Szkaplerznej. Dziewczęta już przygotowane, orkiestrę poprosimy tusz. Brawo, dziękujemy pięknie, dziękujemy. Poszczególne wejherowskie, wejherowskie feretrony. Dziewczęta też kłaniają się. Tak, feretron z wizerunkiem Matki Bożej, a więc orkiestrę też poprosimy o tusz.
Brawo, pięknie, dziękujemy. To, ten, to jest ten piękny zwyczaj pokłonu feretronów na cześć Trójcy Przenajświętszej. Podchodzą teraz do pożegnań również sztandary, chorągwie przedstawicieli parafii wejherowskich. Przypomnę, że jest możliwość poświęcenia pamiątek przy jedenastej stacji, a uczczenia relikwii Krzyża Świętego przy trzynastej stacji. Dziewczęta również niosące feretron z wizerunkiem świętej Teresy są przygotowane do pokłonu. Orkiestrę również poprosimy o tusz. Brawo! Dziękujemy pięknie. Dziękujemy dziewczętom. I jeszcze do, pod, do pokłonu podchodzi feretron z wizerunkiem świętego Leona Wielkiego e, z parafii, Trójcy, z parafii świętego Leona w Wejherowie. Również przygotowani do pokłonu orkiestry poprosimy o tusz. Brawo! Dziękujemy! Dziękuję wszystkim feretronom parafii wejherowskich, którzy są przedstawicielami tu mieszkańców. Dziękujemy jeszcze raz orkiestrze. A teraz podchodzą do pożegnania poszczególne grupy pielgrzymkowe. Jeszcze jest Wejherowo, parafia świętego Karola Boromeusza. Też chłopacy, czy kłaniacie się też? Też. To jeszcze orkiestrę. Poprosimy parafia świętego Karola Boromeusza, dziewczęta i chłopacy z pięknymi feretronami z Matką Bożą Fatimską. Brawo! Dziękujemy, że jesteście. To jest nowa parafia, tak? Nowa parafia wejherowska. To widać po feretronach. One są nowe. One są pewnie dopiero co poświęcone. Dziękujemy, że jesteście. Święty Karol Boromeusz, Wejherowo. A teraz podchodzą pielgrzymi, którzy przybyli z różnych parafii. A tutaj parafia Przemienienia Pańskiego Gdynia Cisowa.
Dziękuję pięknie, że jesteście, chorągwie, sztandary. Pozdrawiamy wszystkich pielgrzymów, którzy wędrują, wędrowaliście tutaj do Wejherowa, a teraz wracacie do swoich domów. Pozdrawiamy Cisowę. Podchodzi kolejna pielgrzymka z Pucka, parafii Świętej Faustyny i Apostołów Piotra i Pawła. Puck, Piotr i Paweł i święta Faustyna. Podchodzą również chorągwie, sztandary, a za chwilę feretron. Pozdrawiamy serdecznie i dziękujemy, że jesteście wszyscy pielgrzymi z Pucka, z Pucka i okolic, którzy przybyli w tej grupie pątniczej. Życzymy Wam szczęśliwej drogi do domu, ale jeszcze feretron za chwilę tutaj przybędzie. Dwa feretrony, przepraszam, dwa feretrony. Drugi mi się tutaj ukrył, a teraz widzę ten, który stoi tu przy ołtarzu, przy Matce Bożej Wejherowskiej. Dwa przepiękne feretrony, panowie i dziewczęta. I za chwilę pokłon i poprosimy orkiestrę o tusz. Odsuńmy się troszeczkę, tak by zrobić miejsce. Brawo! Dziękujemy. Puck! Puck, obie parafie połączone. Pozdrawiamy wszystkich pielgrzymów z Pucka i z okolic, którzy z wami pielgrzymują. Życzymy wam szczęśliwej drogi do domu i do zobaczenia, do usłyszenia za rok. Podchodzi do, do pożegnania Gdynia Demptowo i parafia Matki Bożej Różańcowej. Również chorągwie, krzyż, tablica i feretrony, figurka Matki Bożej, feretron z Matką Bożą Niepokalaną. I kłaniamy się, pokłon feretronów. Orkiestr poprosimy o tusz. Brawo! Gdynia Demptowo, pozdrawiamy serdecznie wszystkich pielgrzymów. Szczęśliwej drogi do domów. Wracajcie bezpiecznie, szczęśliwie. Gdynia Demptowo.
Pozdrawiam wszystkich pielgrzymów, wszystkie parafie, bo niektóre też, nie wszystkie parafie też tutaj przybyły, są niektóre przy grobie pańskim tam na dole, ale pozdrawiamy wszystkich pielgrzymów, wszystkich, którzy przybyli, wracają. Dziękujemy jeszcze raz orkiestrze, która nam towarzyszyła w czasie mszy świętej i w czasie tych teraz pokłonów. Dziękujemy orkiestrze, brawo, Bóg zapłać serdecznie. A teraz też żegnamy i pozdrawiamy Gdynię Witomino, parafię świętego Maksymiliana Marii Kolbego i świętego Ducha z Oksywia Górnego, tak jest, Święty Duch, parafia Świętego Ducha, Oksywie Gdynia, Oksywie Górne, pozdrawiamy pielgrzymów serdecznie. Oksywie Górne, a podchodzi do pożegnania Rumia, Rumia i połączone parafie Matki Bożej Wspomożenia Wiernych, Podwyższenia Krzyża Świętego, Świętego Józefa i Świętego Judy Tadeusza. I Jana z Kęt oczywiście, Jana z Kęt, wszystkie parafie połączone. Pozdrawiamy ojców Salezjanów, waszych duszpasterzy, wszystkich, którzy przybywali, idą z wami i wszystkich pielgrzymów. Wracajcie bezpiecznie, szczęśliwie do waszej ukochanej Rumi. I zapraszamy za rok. Przybywajcie, przybywajcie tutaj na te wzgórza wejherowskie. Rumia, cała Rumia. A teraz podchodzi do pożegnania Leśniewo i parafia Niepokalnego Serca Najświętszej Maryi Panny. Pozdrawiamy również wszystkich pielgrzymów z Leśniewa. Tablica Krzyż, chorągwie i za chwilę feretrony również wykonają pokłon tu przed ołtarzem, gdzie przeżywaliśmy mszę świętą. Orkiestra się przygotuje i przygotuje nam też utwór, a teraz pokłon feretronów. Brawo, dziękuję pięknie. Orkiestra, myślę, że nam wszystkim zagra. Zagra nam utwór. Utwór pielgrzymkowy, taki utwór dla księdza biskupa, dla wszystkich pielgrzymów, wszystkich nas tutaj na górach. Zostańcie tu jeszcze feretrony, aby orkiestra nam zagrała taki utwór. Zobaczymy, co nam zagrają. O, to te kasiepści nutę. Kaszubskie rytmy. To widać, że oni są z Morza. Te fale morskie, te fale morskie w feretronach widać, pięknie. To są nasze kochane Kaszebę. Drodzy pielgrzymi, do rytmu. Jesteśmy nasi, nas nikt nie bestrasi, se Kaszëbi. Sami dobry lecę. Brawo! Dziękuję pięknie orkiestrze. Dziękujemy wam wszystkim pielgrzymom Leśniewo. Pozdrawiamy serdecznie. Zapraszamy za rok. Z takimi rytmami to właśnie chciało iść. Kto idzie z nimi? Tylko nie wszyscy, nie wszyscy. Jeszcze raz dziękujemy serdecznie Leśniewo. Zapraszamy za rok. Przybywajcie, przybywajcie na ten odpust. Podchodzi do pożegnania kolejna parafia Podwyższenia Krzyża Świętego z Pierwoszyna. Pierwoszyno. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich pielgrzymów. Podchodzą do pokłonów również feretrony.
Nie, ja szłam do góry. Co?
Pierwoszyno. Brawo! Dziękujemy pięknie, dziękujemy Pierwoszyno. Jeszcze raz dziękujemy orkiestrze, która nam tutaj podegrała tuż. Pozdrawiamy serdecznie. Żegnamy orkiestrę, żegnamy Pierwoszyno. Przybywajcie za rok też. Basta z Błega. Podchodzą do pożegnań pielgrzymi z Redy. Reda, parafia Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny i Reda Rekowo, parafia Nieustającej Pomocy Matki Bożej. Serdecznie pozdrawiamy wszystkich pielgrzymów z Redy. Dziękuję pięknie. Reda. Przypomnę, że jest możliwość poświęcenia pamiątek. Kto jeszcze nie poświęcił przy jedenastej stacji, uczczenie Krzyża Świętego, relikwii Krzyża Świętego przy trzynastej stacji. Feretrony z Redy również wykonają pokłon. Bardzo proszę. Pewnie bez orkiestry, tak? Ale tak jest, damy radę.
Brawo! Dziękujemy pięknie. Reda, Reda Rekowo. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich pielgrzymów. Bansta z Błega. I wracajcie, wracajcie zawsze do Wejherowa, na te święte góry kalwaryjskie, na Wejherowskie góry. A podchodzi do pożegnania Starzyno i parafia świętego Michała Archanioła. Starzyno, pozdrawiamy wszystkich pielgrzymów, również dziewczęta z feretronem swojego patrona, świętego Michała Archanioła. Brawo! Dziękuję pięknie, dziewczęta! Starzyno, pozdrawiamy wszystkich pielgrzymów. Podchodzi do pożegnania Kosakowo i parafia świętego Antoniego. Kosakowo. I feretron. Brawo, dziękujemy pięknie. Pozdrawiamy Kosakowo. Kosakowo i wszystkich pielgrzymów. Podchodzą do pożegnania kolejni pielgrzymi ze Strzelna parafii świętej Marii Magdaleny i z Łebcza świętego Marcina. Podchodzą jeszcze chorągwie, sztandary i feretrony. Pięknie. I teraz feretrony. Zapraszamy tu przed ołtarz. Wykonacie również pokłon feretronów. I uwaga, trzy, cztery. Brawo! Dziękujemy pięknie, pozdrawiamy serdecznie wszystkich pielgrzymów. I wracajcie tutaj, wracajcie do Wejherowa. Za rok na pewno, a może i wcześniej. Do pożegnania podchodzą kolejne parafie. W Luzinie parafia świętego Wawrzyńca i Matki Boskiej Różańcowej, a także parafia w Gowinie świętego Izydora Oracza. Luzino.
A Luzino chyba przychodziło na pierwszy odpust kiedyś, nie? A no właśnie, przyjęcie komunijne, także tym bardziej cieszymy się, że jesteście teraz. Nie opuściliście Wejherowa, więc nawet kiedy była pierwsza komunia święta, potrafiliście się zmobilizować, by przyjść na drugi odpust. Tym bardziej wam dziękujemy. Odsuńmy się, drodzy pielgrzymi, odsuńmy się, bo ci mają werwę, ci mają werwę, dopiero zobaczycie teraz. Uwaga, orkiestrę poprosimy o tusz. Dziękuję pięknie, a teraz jeszcze poprosimy orkiestrę, która jest już naszą ostatnią orkiestrą i pielgrzymką, Gowino i Luzino. Orkiestra nam zagra na koniec już. Dla wszystkich pielgrzymów, dla księdza biskupa, który jest cały czas z nami. Orkiestrę poprosimy o utwór dla wszystkich. Pielgrzymi, klaszczemy do rytmu, do rytmu. W takich rytmach chciałby się iść, wędrować, pielgrzymować. Aż nogi same idą.
Brawo! Takiego koncertu nie ma nigdzie, tylko w Wejherowie. Takiego zestawienia nie ma nigdzie, naprawdę. Jeszcze raz tym bardziej dziękujemy. Luzino, Gowino, pozdrawiamy serdecznie wszystkich pielgrzymów, duszpasterzy waszych. Idźcie szczęśliwie do domu i wracajcie za rok pewnie na wniebowstąpienie. Basta z Błega!